Dzień dobry. Straight to the Bible.
Prosto do Biblii.
Part three, the Gospels.
Część trzecia, Ewangelie.
Lesson twenty-six.
Odcinek dwudziesty szósty.
The Siblings of Jesus, Part five.
Rodzeństwo Jezusa, część piąta.
Is the conclusion that we are taking
Teraz będzie konkluzja.
till we are with Matthew one twenty-five.
W dalszym ciągu jesteśmy w pierwszym rozdziale Mateusza, werset dwudziesty piąty.
I repeat, this is this episode is a conclusion from the discussion of uh, the different aspects which we discussed in the previous episodes.
I ten odcinek będzie konkluzją tych wszystkich dyskusji, które mieliśmy w poprzednich odcinkach.
And here we discuss the semantics of a related term, related term to brothers. Another term is father.
Tutaj omawiamy semantykę słowa, które jest pokrewne z, ze słowami bracia i siostry, czyli ze słowem ojciec.
What is the meaning of father?
Co znaczy ojciec?
If uh, the meaning of father is uh, clearly understood, it is easy to easier to understand the meaning of brother and sister.
Bo jeśli zrozumiemy słowo ojciec, łatwiej nam będzie zrozumieć, co znaczy brat i siostra.
Because there is a relationship, there is a kind of a linguistic.
Ponieważ tutaj jest powiązanie językowe.
Let us consider one text from the Gospel of Luke.
Dlatego spójrzmy na tekst z Ewangelii Łukasza.
In chapter two, verse forty-eight,
W rozdziale drugim Ewangelii Łukasza, werset czterdziesty ósmy,
Mary says to Jesus,
Maryja mówi do Jezusa:
your father, your father and me were searching for you for three days.
Twój ojciec i ja szukaliśmy ciebie przez trzy dni.
Joseph is, is called as your father.
Tutaj Józef zostaje nazwany twoim ojcem.
Mary did not say your stepfather or your foster father.
Maryja nie użyła tu określenia twój ojczym czy twój zastępczy ojcze, ojciec.
And it's no Greek word for stepfather and foster father.
I tak naprawdę nie istnieje w ogóle greckie słowo, grecki odpowiednik słowa ojczym, czy y, przybrany ojciec, czy zastępczy ojciec.
Mary knew, Mary knew very well that oh, Joseph was not the physical father of Jesus,
A przecież Maryja doskonale wiedziała, że Józef nie był prawdziwym ojcem, fizycznym ojcem Jezusa.
which is asserted during the time of the Annunciation
To wszystko zostało potwierdzone w trakcie zwiastowania,
and when Luke narrates the genealogy of Jesus.
również wtedy, kiedy Łukasz podaje nam genealogię Jezusa.
So it is very clear that Joseph is not the biological father of Jesus.
A więc jest to rzeczą bardzo jasną i wyraźną, że Józef nie jest biologicznym ojcem Jezusa.
Yet, Mary tells Jesus, your father,
A mimo to Maryja mówi do Jezusa, twój ojciec.
implying not a blood relationship.
I nie ma tu na myśli więzów krwi.
Now, if this is agreed,
Jeśli co do tego nie ma wątpliwości,
apply the semantics to the word brother or sister.
to zastosujmy to samo w odniesieniu do wyrażenia brat czy siostra.
If the New Testament uses the term father without implying blood relationship,
Jeśli Nowy Testament posługuje się określeniem ojciec i nie implikuje to więzów krwi,
why should we arbitrarily insist that the word brother or sister has blood relationship?
to, to dlaczego upieramy się przy tym, czy inni upierają się przy tym, że wyrażenie bracia i siostry wiąże się z więzami krwi?
I hope you understand the, my argument.
Mam nadzieję, że rozumiecie moją argumentację.
Mary tells Jesus of Joseph, your father.
Maryja, zwracając się do Jezusa, określa Józefa jako twój ojciec.
And she is the one who knew that Joseph is not the father, physical father of, uh, biological father of Jesus.
A przecież ona wie najlepiej ze wszystkich, że Józef nie jest biologicznym ojcem Jezusa.
So she uses the term father
A mimo to posługuje się określeniem ojciec,
without implying any blood relationship.
ponieważ mówiąc, używając słowa ojciec, nie ma na myśli żadnych więzów krwi.
This, this is what we find, we find in the New Testament.
I czyli coś takiego znajdujemy w Nowym Testamencie.
And a similar term is brother or sister.
I podobnie jest użyte określenie brat albo siostra.
If the word father is used in the New Testament
Czyli jeszcze raz, jeśli w Nowym Testamencie słowo ojciec jest użyte
without implying any blood relationship,
bez tego, że wnioskujemy z tego, że tam jest pokrewieństwo, jakiekolwiek pokrewieństwo krwi,
how can we arbitrarily insist that the word brother or sister imply blood relationship?
jeśli w przypadku ojca nie zakładamy, że tam są wie-, więzy krwi, to dlaczego jest tak, że niektórzy w przypadku braci i sióstr od razu zakładają, że tam musi, muszą być więzy krwi?
We began the discussion regarding the siblings of Jesus in the context of the, the doctrine of the perpetual virginity of Mary.
Rozpoczęliśmy całą dyskusję na temat braci i sióstr Jezusa w kontekście dogmatu o wieczystym dziewictwie Maryi.
And for this doctrine, we have evidence, patristic evidence even before the time of Saint Jerome.
I na to mamy dowody patrystyczne z czasu jeszcze sprzed świętego Hieronima.
That means even before the third century,
To znaczy mamy dowody jeszcze sprzed trzeciego wieku.
the perpetual virginity of Mary was well founded,
Już wtedy y, wieczyste dziewictwo Maryi było dobrze uargumentowane.
which means Mary did not have any other children besides Jesus.
Y, ta doktryna, że Maryja nie miała żadnych innych dzieci poza Jezusem.
Important early Christian theologians such as uh, Hippolytus,
Tej doktryny bronili ważni teologowie wczesnego chrześcijaństwa, tacy jak Hipolit,
no, one hundred seventy-two to two hundred thirty-five,
który żył w latach sto siedemdziesiąt do dwieście trzydzieści pięć naszej ery, Euzebiusz,
Eusebius, two hundred sixty to three thirty-nine,
który żył w latach dwieście sześćdziesiątym do trzysta trzydziestym dziewiątym naszej ery.
and we mentioned uh, Epiphanius,
I też wspomnieliśmy Epifaniusza,
and then Origen,
aż wreszcie Orygenesa,
one hundred eighty-four to two hundred fifty-four,
który żył w latach sto osiemdziesiąty czwarty tu
one hundred eighty-four to two hundred fifty-four, two hundred fifty-four.
do dwieście pięćdziesiątego czwartego.
All these great church fathers have defended the perpetual virginity of Mary
Wszyscy ci wielcy ojcowie Kościoła bronili wieczystego dziewictwa Maryi
Which means Mary, did, Mary and Joseph did not have any other children.
Czyli tej doktryny, że Józef i Maryja nie mieli ze sobą dzieci.
And we repeat now a question which we raised at the beginning of our discussion.
Powtarzamy teraz pytanie, które postawiliśmy na początku naszej dyskusji.
Were these ancient church fathers
Czy ci starożytni ojcowie Kościoła,
on whom we, we trust for theological, exegetical, and um, grammatical insights,
na których tak często polegamy w kwestiach teologicznych, egzegetycznych i gramatycznych,
naive or willfully define of the scripture?
czy oni byli naiwni, czy też świadomie przeczyli Pismu Świętemu?
To put in simple terms,
Mówiąc prosto,
we trust the church fathers to defend the other church doctrines,
mówiąc prosto, ufamy ojcom Kościoła w przypadku tego, jak bronią innych doktryn Kościoła.
to get uh, exegetical, theological, and grammatical insights.
Kiedy chcemy mieć jakieś, jakieś rozumienie egzegetyczne, teologiczne czy gramatyczne, to sięgamy do ojców Kościoła.
And these church fathers have defended the perpetual virginity of Mary,
No ale ci sami ojcowie Kościoła bronili wieczystego dziewictwa Maryi.
which means that Mary did not have any other children besides Jesus.
Czyli y, argumentowali, że Maryja nie miała innych dzieci oprócz Jezusa.
And can we consider these church fathers as do, uh, dealing with this doctrine very in a childish way?
No, w takim razie, skoro ufamy im, im w każdym innym przypadku, to dlaczego tutaj podejrzewamy, że oni, popierając tę doktrynę, byli dziecinni albo naiwni?
Or did they contradict uh, the evidence in the, in the scripture?
Albo że przeczyli dowodom, które można znaleźć w Piśmie Świętym.
Were they so foolish to do like that?
Czy byliby aż tak głupi, żeby postępować w ten sposób?
And then the testimony of John,
Aż wreszcie mamy świadectwo Jana.
we know this famous scene at the foot of the cross
Znamy tę sławną scenę, która rozegrała się u stóp krzyża.
in John's Gospel, chapter nineteen, verses twenty-five to twenty-seven.
Ewangelii Świętego Jana w rozdziale dziewiętnastym, wersetach dwadzieścia pięć do dwadzieścia siedem.
No. Behold your mother, behold your son.
Oto twoja matka, oto twój syn.
And remember, John's historical is, uh, John's the Gospel is very much historical.
Pamiętajmy, że Ewangelia Świętego Jana jest mocno oparta na historii.
not merely spiritual.
To nie jest Ewangelia jedynie duchowa.
All the latest evidences establish the historicity of the Gospel of John.
Wszystkie najświeższe dowody, jakie otrzymujemy, bardzo mocno ukazują historyczność Ewangelii Świętego Jana.
And remember, this John was standing at the foot of the cross.
I pamiętajcie, że ten Jan stał u stóp krzyża.
And we hear a pair of words from the mouth of Jesus.
I tam z krzyża, z ust Jezusa słyszymy takie dwa polecenia.
Behold your mother, behold your son.
Oto jest twoja matka, oto jest twój syn.
And then the evangelist writes, from that hour, that disciple took her unto his own home.
Następnie ewangelista stwierdza wprost. Od tej godziny ten uczeń wziął ją do swojego domu.
From the early time onward,
Od najdawniejszych czasów,
especially by the time, by the year of the church fathers,
a zwłaszcza w epoce ojców Kościoła,
this statement has been seen as a testimony
stwierdzenie to było postrzegane jako świadectwo,
that after the death of Jesus,
że po śmierci Jezusa
there were no other biological children to look after Mary.
Maryja nie miała innych biologicznych dzieci, które mogłyby się nią zaopiekować.
And she had to be entrusted to the disciple whom Jesus loved.
Dlatego musiała zostać powierzona opiece ucznia, którego Jezus miłował.
Furthermore, if it would, it would have been against Jewish custom for Jesus to give his mother to the care of a disciple
Co, co więcej, byłoby to sprzeczne z żydowskim obyczajem, gdyby Jezus oddał swoją matkę pod opiekę ucznia.
if Mary had other living sons.
W sytuacji, kiedy Maryja miałaby jeszcze innych żyjących synów.
Because according to the Jewish system, the eldest son would always take the responsibility of, the, of his mother.
Ponieważ w kulturze, w tej kulturze to zawsze najstarszy syn brał odpowiedzialność za swoją matkę.
And it's also hard to imagine why Jesus would have disregarded the family ties and made this provision for his mother if these four brothers of Jesus were her sons.
Trudno jest też sobie wyobrazić, że Jezus zlekceważyłby więzy rodzinne i poczynił takie kroki wobec swojej matki, jeśli rzeczywiście miała jeszcze czterech rodzonych synów: Jakuba, Józefa, czy Jakuba, Józefa, czy też Jozesa, Szymona i Judę.
If these four were children of Mary,
Jeśli ci dwa czy czterej mężczyźni byli faktycznie synami Maryi,
why should Jesus entrust her to the care of this beloved disciple?
to po co Jezus powierzał ją opiece umiłowanego ojca, um, umiłowanego syna?
So, so those who argue that Mary had other children,
Jeśli, jeśli Maryja miała czterech rodzonych synów, to po co by Jezus powierzał ją opiece umiłowanego ucznia?
so those who argue forcefully that Mary had other children
A więc ci, którzy twardo stoją w tym przekonaniu, że Maryja miała jeszcze jakieś inne dzieci,
should explain why Jesus entrusted Mary to the care of John.
powinni najpierw wytłumaczyć, dlaczego Jezus powierzył Maryję pod opiekę Jana.
So, to conclude our discussion,
No i na zakończenie naszej dyskusji konkluzja.
now we don't discuss, we just conclude. When the Greek word brother is taken to mean biological sibling, and when it is arbitrarily related to the phrase until in Matthew one twenty-five, then only some people conclude that Jesus had blood brothers and sisters.
Tylko w przypadku, gdy greckie słowo brat ma oznaczać jedynie biologiczne rodzeństwo i zostaje arbitralnie powiązane z wyrażeniem aż, można dojść do wniosku, że Jezus miał rodzonych braci i siostry.
We have seen already that adelphos, brother, in the Old Testament, in the New Testament, and the Jewish and Christian usage is used to mean wider relationship than blood relationship.
Jednak wiemy już, że Adelfos, brat, zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie, zarówno w użyciu żydowskim, jak i chrześcijańskim, oznacza szerszy związek niż tylko pokrewieństwo.
Its meaning, the meaning of the word adelphos, is not restricted to a full brother or half brother, but it is used even to indicate members of the same religious community or tribe.
Znaczenie słowa Adelfos, czyli brat, nie ogranicza się jedynie do pełnego brata lub przyrodniego brata, lecz jest używane również w odniesieniu do członków tej samej społeczności religijnej lub tego samego plemienia.
And as we have seen, the intention of the comment until, until Jesus was born, Joseph did not know Mary. The intention of this verse is to guarantee the truth already made in Matthew's narrative that Jesus was conceived of no male seed.
Jak już zauważyliśmy wcześniej, celem użycia tego komentarza aż jest poparcie prawdy zawartej już wcześniej w narracji Mateusza, że Jezus nie został poczęty z męskiego nasienia.
Matthew wants to dispel the potential objection that Joseph's marriage to Mary provided an opportunity for Joseph to be truly Jesus' biological father.
Czyli innymi słowy, ma to na celu rozwianie potencjalnego przypuszczenia, jakoby małżeństwo Józefa z Maryją dało Józefowi sposobność bycia prawdziwym, biologicznym ojcem Jezusa.
We have discussed it, so you have, if you have a doubt, you have to refer back to our previous episodes.
O tym wszystkim już rozmawialiśmy szczegółowo, więc jeśli macie jakiś z tym jeszcze problem, to musicie wrócić do poprzednich odcinków.
We have seen three major lines of explanations regarding the brothers and sisters of Jesus.
Wyjaśniliśmy i przyglądaliśmy się trzem głównym wyjaśnieniom dotyczącym tego, kim są bracia i siostry Jezusa.
The first one, the Epiphanian explanation,
Pierwsze wyjaśnienie to było wyjaśnienie Epifaniusza.
is based on apocryphal writings.
To wyjaśnienie oparte jest jedynie na księgach apokryficznych.
Helvidian explanation is purely based on the etymology of Adelphos.
Z kolei wyjaśnienie Helwidiusza oparte jest jedynie na etymologii słowa adelphos.
But Saint Jerome's explanation, which is the Catholic Church's position,
Natomiast wyjaśnienie Hieronima, a to jego wyjaśnienie jest stanowiskiem Kościoła katolickiego,
has semantic, linguistic, biblical, and patristic foundation.
ma fundament semantyczny, biblijny oraz patrystyczny.
And we repeat,
Jeszcze raz powtarzamy
the word Adelphos, brother, is used in the Old and New Testaments to denote relationship beyond blood ties.
i jeszcze raz podkreślamy, że słowo adelphos, brat, jest używane w Starym i Nowym Testamencie na określenie związki, związków wykraczającego daleko poza więzy krwi.
And Saint Jerome's explanation has basis in the Synoptic Gospels,
Wyjaśnienie świętego Hieronima jest oparte na Ewangeliach synoptycznych oraz na Ewangelii Jana.
in the Gospel of John. It has the support of the church father, early church fathers,
Ma poparcie wczesnych ojców Kościoła
and it is rooted in the earliest understanding of Christian faith regarding Mary, the mother of the Lord.
i jest zakorzenione w najwcześniejszym rozumieniu wiary chrześcijańskiej dotyczącej Maryi, Matki Pana.
Therefore, The Catechism of the Catholic Church teaches us,
I dlatego katechizm Kościoła katolickiego naucza nas
five zero one,
w punkcie pięćset jeden:
Jesus is Mary's only son. But her spiritual motherhood extends to all men whom indeed he came to save. The son whom she brought forth is he whom God placed as a firstborn among many brethren, that is, the faithful in whose generation and formation she cooperates with a mother's love.
Jezus jest jedynym synem Maryi. Macierzyństwo duchowe Maryi rozciąga się jednak na wszystkich ludzi, których Jezus przyszedł zbawić. Maryja zrodziła syna, którego Bóg ustanowił pierworodnym między wielu braćmi, to znaczy między wiernymi, w których zrodzeniu i wychowaniu współdziała swą miłością macierzyńską.
So we conclude
A więc kończymy ten temat,
that for the perpetual virginity of Mary,
że w przypadku wieczystego dziewictwa Maryi,
which excludes that Mary had any other children besides Jesus,
które wyłącza to myślenie, że Maryja miała jakiekolwiek inne dzieci poza Jezusem,
has biblical, patristic, and linguistic evidence,
mamy bardzo dużo biblijnych, lingwistycznych i patrystycznych dowodów,
and it goes well with the earliest understanding of Mary in the church.
które bardzo dobrze pasują do tego najwcześniejszego rozumienia, kim jest Maryja w Kościele.
And without enough proof against it, we shall not arbitrarily question it.
Jeśli nie mamy wystarczającej ilości dowodu przeciwko tym argumentom Kościoła, nie powinniśmy nierozsądnie tego wszystkiego podważać.
We took almost five episodes to discuss this,
I zajęło nam to prawie pięć odcinków, by omówić ten temat,
because many non-Catholics attack our faith.
ponieważ wielu niekatolików atakuje naszą wiarę.
And it is the duty of every Catholic, every Catholic,
A obowiązkiem każdego katolika
what our faith is
jest tłumaczenie, czym jest nasza wiara
and how did we reach this faith?
i w jaki sposób doszliśmy do tej wiary,
What are the bases? What are the foundations?
jaka jest jej podstawa, jakie są jej fundamenty.
This, this knowledge is not only to defend our position,
I tej wiedzy potrzebujemy nie tylko po to, by bronić naszej pozycji,
but to go and tell the non-Catholics that their faith is ill-founded.
ale również do tego, by pójść do niekatolików i powiedzieć im, że ich wiara jest źle że ich wiara jest e, źle udokumentowana
and bring them back to the church.
i przyprowadzić ich z powrotem do Kościoła.
This is all the more a responsibility of every Polish man and woman,
I jest to wielka odpowiedzialność każdego Polaka i każdej Polki,
because no other country in the world has this much love for Mary that, uh, like Poland.
ponieważ żadny inny kraj na świecie nie ma w sobie tyle miłości do Maryja, do Maryi, ile ma Polska.
Now, our Greek lesson,
I teraz lek- lekcja greckiego.
we are in the process of learning the Lord's Prayer by heart. Lord's Prayer in Greek.
Uczymy się w tej chwili modlitwy pańskiej w języku greckim na pamięć.
One petition, hallowed be thy name, name.
I dalej ta y, modlitwa, święć się imię Twoje. Teraz słowo imię.
The Greek, hagiastheto to onomasu, onoma, onomasu. Onoma means uh, name,
Onoma znaczy imię.
and this is the nominative neuter singular of onema, onematos.
Jest to mianownik rodzaju nijakiego liczby pojedynczej od onema, onematos.
To is the definite article.
To jest rodzajnikiem określonym
This is used to understand, to distinguish that is, the, this is a neuter noun.
i używamy go po to, żeby rozpoznać, że jest to rzeczownik w rodzaju nijakiego.
Onema is the nominative,
Onema jest użyte w mianowniku.
onematos the genitive.
Onematos to dopełniacz,
So we learn this noun, to onoma, onamatos.
a więc uczymy się, once again, to onoma, onomatos.
To onoma, onamatos. Here we learn just the word onoma,
Tutaj uczymy się tylko e, słowa onoma,
meaning name.
a onoma znaczy imię.
Hallowed be thy name.
Święć się imię Twoje.
Hagiastheto to onoma su. Prosto ze serca, prosto do Biblii, jestem ojciec Jos, Jose Maniparambil.